Siema, siema, z tej strony AdoVski, to jest kolejny odcinek na kanale. Odcinek z serwera The Hive, z trapowania ludzi na trybie Sky Wars. E, Pomysł wziąłem z zagranicy od zagranicznych youtuberów, coś tam chyba z Ameryki, tak mi się wydaje, bo tam sobie nagrywają, więc ja postanowiłem też coś takiego zrobić, bo nikt jeszcze w Polsce e, nie nagrał takich odcinków, więc chyba ja będę pierwszy. E, A jeśli chcecie kolejny odcinek, e, może to będzie seria, e, to dajcie znać w komentarzu, zostawcie łapkę w górę lub w dół, możecie też zostawić suba, oczywiście nie zmuszam. I wbijacie też na kartę społeczność, którą dostałem od YouTube'a, bo czasem się pojawiają jakieś ankiety, e, które, no dzięki którym, nie wiem, możecie na coś zagłosować, jaki odcinek będzie pierwszy, tak jak tym razem. E, No i to tyle, zapraszam was do oglądania.